Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne ryby w czytaniu ogólnym miesięcznym na styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania, miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane ryby, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie to, co Was czeka w zbliżającym się miesiącu. Po prawej tło tej, tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Bardzo często też się pokazuje odrębna sytuacja, mniej lub bardziej połączona z tą po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną, w dolnej części ekranu, będzie karta rada. Jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Dobrze. Ryby w styczniu. Ryby. Ryby w styczniu. Co czeka ryby w styczniu? Co czeka ryby w styczniu? Co czeka ryby w styczniu? Dziesiątka mieczy. <clears throat> Król monet. I król buław. Tło śmierć. Siła. I sprawiedliwość. Arkana wielkie. I to aż trzy. Wbrew pozorom śmierć tutaj wygląda paskudnie na tej karcie. Okropnie ją tu pokazali. W sensie okropnie, nie że brzydko, tylko że tak mrocznie bardzo. Ale to jest bardzo dobra karta. Ja bardzo lubię. To jest jedna z moich ulubionych kart, jako rada czwórka mieczy. <clears throat> Dobrze, moi kochani, dużo się tutaj dzieje, moje kochane ryby, jeśli chodzi o ten początek roku. Ehm, powiem wam tak, dziesiątka mieczy i dwóch króli. Powiem wam tak, jeśli chodzi o ten miesiąc zbliżający się, możecie mieć problem i zmartwienie, bo będziecie bardzo prawdopodobne, że albo mieli wybór pomiędzy jakimiś dwoma wizjami, pomiędzy dwoma zdaniami. Bardzo prawdopodobne, że też będziecie w tym miesiącu stali w pośrodku jakiegoś konfliktu, albo będą w waszym otoczeniu walczyły dwie osoby, bo mamy tutaj tych dwóch króli, tak? I króla monet, czyli byk, panna, koziorożec, i król buław, czyli baran, lew, strzelec, najprawdopodobniej. Albo to też może mówić o cechach tych króli. Ten bardzo charyzmatyczny, bardzo taki przekonany co do własnego zdania, co do własnych celów. Bardzo taki odważny, bardzo ambitny, bardzo prący do przodu, tak? Ja bym powiedział nie wbrew przeszkodom, bo ten ogień, ten król ognia, ten król buław to jest bardzo często taki, jak się pojawiają te przeszkody, to on zaczyna się łamać dużo szybciej niż ten król monet. Król monet może być bardziej pragmatyczny, bardziej rozsądny, bardziej rozważny, bardziej planujący przyszłość, mniej, um, mniej taki, który działa tu i teraz, tak? Bardziej działający z planem i bardziej taki nakierowany na swoje korzyści w przyszłości, tak? Jeśli chodzi o, o tą sytuację, może tutaj będziecie, nie wiem, w pozycji, w której będziecie musieli się opowiedzieć na przykład pomiędzy, nie wiem, partnerem a ojcem, albo, albo będziecie musieli, yy, może też jeśli chodzi o czas, jeśli chodzi o jakieś kwestie, będziecie musieli yy, albo decydować yy, się na, yy, nie wiem, na opowiedzenie się bardziej, yy, jeśli chodzi o kwestie związane z pracą, albo kwestie związane właśnie z życiem prywatnym. Tak troszeczkę tu tutaj widzę. I może też być kwestia, moi kochani, to od początku też mi przyszło od razu do głowy, jak zobaczyłem te karty, że może być tak, że w waszym otoczeniu będzie yy, konflikt i obaj królowie, obie osoby będą oczekiwały waszego opowiedzenia się po jednej ze stron. I też może być na przykład konflikt w pracy pomiędzy, nie wiem, szefostwem albo pomiędzy współpracownikami. I w, dla was ta, to, ta energia to ta dziesiątka mieczy, tak? Czyli takie martwienie się. Co zrobię, co, co się stanie, jak y, podejmę decyzję, tak? Co się stanie, jak y, któregoś z tych króli w cudzysłowiu wybiorę, tak? Czyli albo właściwie y, to, co ten król wtedy będzie reprezentował. Moim zdaniem, patrząc na tą, na tą sytuację, wy będziecie po prostu w tym miesiącu w konflikcie albo w, będzie od was oczekiwane wsparcie kogoś, tak?
A wy w ty, z tego wcale nie, w tej pozycji wcale nie będziecie zadowoleni, wcale nie będziecie chcieli w tym brać udziału. Wy będziecie jakby wplątani w jakąś przepychankę. No i bardzo prawdopodobne też, że wasi jacyś bliscy albo przyjaciele się pokłócą, tak? I e, będą oczekiwali od was zajęcia stanowiska, albo przynajmniej wyrażenia swojego zdania w tej, tej sytuacji. I <laughs> co ciekawe, ci dwaj królowie to są y, najbardziej tacy królowie, którzy y, jak się uprą, to będą pchali w swoją stronę. Ten jest, ten król monet, on jest bardziej taki myślący długoterminowo, ale ten w tym momencie on jest najbardziej zdeterminowany, tak? Także moi kochani, ja bym powiedział, że, że tutaj przed wami będzie jakieś wyzwanie albo podjęcie jakiejś właśnie decyzji związanej z dwoma wizjami, albo opowiedzenie się po jednej ze stron, albo podjęcie właśnie jakiegoś takiego wyrażenia swojego zdania odnośnie kwestii, w których wy jako ryby nie będziecie uważały, że jesteście, albo nie będziecie chciały w ogóle mówić swojej opinii, tak? Albo <laughs> będziecie w ogóle uważały, że wy nie jesteście osobą na tyle, nie wiem, opiniotwórczą, na tyle, na tyle świadomą tych, tych kwestii, tak? Że, że to jest jakby nie, nie wasz problem. Ale wygląda na to, że ktoś będzie bardzo mocno od was oczekiwał, wymagał wręcz o, obie te strony, które tutaj mogą w jakiś sposób właśnie ze sobą konkurować albo próbować jedna drugą przepchnąć, będą chciały, żebyście wy się tutaj w jakiś sposób zabrali stanowisko, tak, opowiedzieli, też stanęli za, za jedną z tych osób. Tak jak mówię, bardzo prawdopodobne też, że w życiu, tak jak mówię, prywatnym może być yy, jakiś dwóch ważnych dla was mężczyzn może mieć jakiś konflikt, może być spór pomiędzy nimi. Tak jak mówię, może ojciec, może, może brat i partner, może ojciec i partner, yy, może partner, przyjaciel, no, albo przyjaciele pomiędzy sobą. Dlatego, moje kochane ryby, wasze otoczenie w tym miesiącu będzie wam przysparzało zmartwień, będzie troszeczkę, też może nawet was martwić um, jednej stronie to, że może być oczekiwana od was decyzja, ale też jakiś spór po, wokół was może tutaj was bardzo mocno martwić. No ryby raczej nie są takim znakiem, które chętnie wchodzą w konflikty, tak? Które chcą się babrać w czyichś tutaj y, jakichś ambicjach, tak? Kto komu co udowodni i ryby bardzo często mają takie swoje stanowisko właśnie na, na zasadzie póki mnie to nie dotyczy, To po kiego ja mam się odzywać, tak? Po kiego ja mam być... Ja, mnie zależy na tym, żeby mieć święty spokój. Zresztą ryby bardzo lubią święty spokój, bardzo są takie, bardzo mocno skupione na jakichś swoich kwestiach, tak? Bardzo często są właśnie, one raczej są nastawione na to, żeby raczej ludzi godzić, niż tutaj wchodzić w niepo-, niepotrzebne przepychanki. A ja mam wrażenie, że tych dwóch króli, tak, czyli te osoby, które będą walczyć, to nawet nie będzie konkretna kwestia. W waszym otoczeniu ludzie po prostu mogą walczyć w tym miesiącu o tak zwaną rację, tak? Kto komu, kto komu co udowodni, kto komu co pokaże. I tutaj będzie takie, wiecie, dzielenie niepotrzebnie towarzystwa na tych, którzy są za jednym królem, za drugim królem. Tutaj może tak naprawdę oni się mogą pokłócić właśnie o tą rację i cały czas próbować sobie tą rację udowodnić. Zresztą ża- żaden z was jakby, żaden z tych króli to jakby nie jest w, w, w waszej energii w ogóle, tak? Tak, tak. To mogą w ogóle się kłócić o albo jakieś swoje ambicje, albo tak jak mówię, o, o jakąś swoją pozycję, nie wiem, w, w pracy na przykład, tak? Czy też w jakiejś grupie ym, znajomych. Także nie, to, to wam się to nie będzie na pewno podobać, bo ta dziesiątka mieczy już na samym początku mówi, że to wa- was będzie raczej doprowadzać takie, takie raczej negatywne myślenie na temat tej całej sytuacji i możecie się po prostu martwić, że, że będą chcieli i bardzo prawdopodobne, że tak będzie, że będą chcieli was w to wplątać, w tą, w tą przepychankę. Tym bardziej, że ryby to jest znak, który mm, może nie jest tak, nie ma takiego aż ciśnienia na to, żeby być jakoś szczególnie najbardziej lubianym, ale też chce żyć w dobrej atmosferze ze wszystkimi, tak? Nie, nie ma takiej potrzeby, żeby jakoś tam, nie wiem, komuś coś udowadniać i wchodzić w jakieś tutaj wendety, jakieś kliki i kto, bawić się w jakieś przeciąganie liny, tak? Dlatego dla was to może być takie, no, niezrozumiałe. Dobra, ale przejdźmy do tła. Śmierć, siła, sprawiedliwość. W tym miesiącu, moje kochane ryby, jakaś transformacja. Mm, wasze w ogóle w ten miesiąc może być też w dużym stopniu, wy możecie dużo mocniej walczyć o sprawiedliwość. Może być też tak, że w jakiejś kwestii wy, wasze zdanie będzie bardzo mocno brane pod uwagę, tak, bo mamy tutaj sprawiedliwość, siłę. Um, bardzo prawdopodobne, że wy może po jakiejś tutaj, um, jeśli chodzi o ten konflikt, w pewnym momencie zabierzecie głos i doprowadzicie do y, spokoju, tak, do pojednania. Też może w jakiś y, bardziej, bardzo sensowny sposób y, przedstawicie koniec końców swoje zdanie, chociaż na początku widać, że nie będziecie chcieli. Y, I to będzie początkiem jakiegoś takiego uspokojenia tej sytuacji, bo mamy kartę sprawiedliwości, kartę siły, tak? Czyli sp- sprawiedliwość, nie zajmowanie pozycji, pokazanie może kwestii, pewnych kwestii, pewnej sytuacji w inny sposób, może być początkiem właśnie wzrostu waszej pozycji, no bo wy będziecie najbardziej takie bezstronne w tej sytuacji.
No i, i karta y, śmierci też może mówić o tym, że y, w ten sposób jakoś tam wasza pozycja zacznie się zmieniać, bo karta śmierci jest kartą transformacji. Te karty mogą też o tym mówić, że w tym miesiącu, yy, zresztą te przekazy bardzo mocno tego, że wy będziecie mieli dużo nadziei na temat, yy, na, na ten zbliżający się rok już były na grudzień, tak, moje kochane ryby, bo pamiętam co, yy, o czym to były przekazy. I widać, że wy faktycznie pewne przemiany w sobie zaczniecie realizować. W dużym stopniu te karty mogą mówić o tym, że was zajdzie taka transformacja, że będziecie od tego miesiąca bardziej nastawieni na to, żeby ludzi traktować w waszym otoczeniu według zasług. Mam wrażenie, patrząc na te karty, że wy będziecie takie bardziej sprawiedliwe, ale też będziecie takie, że nie będziecie się z ludźmi patyczkować. Tutaj widać właśnie takie energie, co, co kto mi zaproponuje, tak, jak się kto zachowa, trochę to są takie energie, wiecie, oko za oko, ząb za ząb, może nie aż w tak dosłownej wersji, tak, ale tu są takie, was, wy możecie od tego roku z takiej trochę ryby bardzo do ludzi, bardzo uczynnej, bardzo takiej wrażliwej, przechodzić do takiego troszeczkę takiej fazy, że pewne rzeczy żeśmy zauważyli, zauważyliście w życiu, do pewnych rzeczy żeście doszli, zauważyliście niestety, jak pewne mechanizmy w życiu działają i że często jak się ma miękkie serce, to trzeba mieć twardą. Wszyscy znamy końcówkę tego powiedzenia i wy właściwie to chyba nie chcecie mieć twardej, bo nie chcecie mieć już tak miękkiego serca. Tak, także tak jak mówię, tutaj wy możecie w tym miesiącu przechodzić taką przemianę takiej hardości co do y, otoczenia, tak? Takiego y, gdzieś tak jakby mniej będziecie już w tym miesiącu y, w takiej swojej, y, swojej rzeczywistości, że generalnie to ludzie są dobrzy, trzeba zawsze każdemu pomóc, trzeba każdego wesprzeć. Ja mam wrażenie, że u was będzie zachodziła pewna przemiana na zasadzie zaobserwuję, co ten człowiek sobą reprezentuje, jak ta osoba się wobec mnie zachowuje. Będę, nadal będę dobrym człowiekiem, nadal będę osobą wrażliwą, nadal będę sobą, natomiast niekoniecznie w stosunku do każdego z mojego otoczenia. Tak? Troszeczkę tak mówię, każdemu według zasług. I e, co ciekawe, wy możecie w tym miesiącu być bardzo zdeterminowani o walkę o jakąś sprawiedliwość, nawet jeżeli ona nie będzie dotyczyła was.
Może jeżeli w, nie wiem, w waszym otoczeniu, wśród waszych znajomych, wśród waszych współpracowników będą osoby, są osoby, które są niedoceniane, które ze względu na to, że nie wiem, nie mają takiej siły przebicia, nie mają tyle odwagi, są w jakiś sposób dyskryminowane, są przy awansach, przy podwyżkach, czy też ogólnie przy jakimś tutaj, nie wiem, kwestiach związanych na przykład z integracjami są pomijane. Może być tak, że wy postanowicie tak naprawdę yy, walczyć o te osoby, jeżeli zobaczycie, że te osoby są ogólnie dobre, że są życzliwe w stosunku do was, ogólnie w stosunku do innych ludzi, to bardzo prawdopodobne, że wy w tym miesiącu bardzo mocno będziecie też walczyli, będziecie adwo- adwokatami cudzych spraw, tak? Że będziecie y, chcieli zaprowadzić jak, jakąś taką sprawiedliwość, jakiś taki porządek w tym waszym otoczeniu. Natomiast, tak jak mówię, najpierw będziecie obserwować, czy, te, czy jeśli chodzi o tą osobę, czy warto po prostu się pchać w, te, w coś takiego. Tym bardziej, że tak jak mówię, jeśli chodzi o jakiś spór, wy nie będziecie zajmować stanowiska, nie będziecie chcieli tego robić, ewentualnie jak już podejmiecie, e, jakieś, będziecie mieli jakieś stanowisko, to ono będzie jak najbardziej, e, żeby nie stawiać się po żadnej ze stron, tak, żeby pokazać swoją, swoje zdanie, ale które to nie będzie popierające nikogo. Na pewno nie osoby walczące, bo jakby ryby to też nie jest znak, które lubią walki, które lubią przepychanki, lubią, nie wiem, e, wspieranie kogokolwiek, kto próbuje jakby, nie wiem, czyimś kosztem coś zrobić, tak, udowadnianiem komuś innemu. I to jest pierwsza sprawa, tak? Dlatego, tak jak mówię, jeżeli nawet zabierzecie głos, to to będzie głos taki, wiecie, rozsądku. Głos, który nie będzie popierał w ogóle żadnych tutaj nie, niepotrzebnych konfliktów. Natomiast to, co mówię, wy w tym miesiącu bardzo mocno możecie przedefiniowywać sobie pewne relacje, bardzo mocno możecie tutaj działać bardzo sprawiedliwie, jeśli chodzi o te, te, te wasze przemyślenia, te wasze obserwacje. I kolejna kwestia jest taka, że możecie nawet walczyć w tym miesiącu o cudze sprawy, o cudzą sprawiedliwość. Bo tutaj mam wrażenie, że jakaś wasza wrażliwość w tym miesiącu bardzo mocno też może się uaktywnić i będzie ona wam kazała walczyć o w waszym otoczeniu osoby słabsze od was. Chociaż mówię, no ryby mi się z walczeniem nie kojarzą, ale może też tak mówię, być tak, że nie wiem, jeżeli w waszym otoczeniu ktoś jest pomijany w ważnych tematach, jest, jest, ktoś jest w jakiś sposób dyskryminowany, to wy jakby postanowicie w jakiś sposób przynajmniej pokazać stanowisko tej osoby, wesprzeć stanowisko tej osoby, czyli nie w tym miesiącu nie będziecie chcieli walczyć o prawa, opinie, ambicje osób silnych, które już uważacie, że mają swój głos. Wy będziecie w tym miesiącu starali się wzmocnić głos osób, które uważacie, że są najsłabsze w waszym otoczeniu.
Także dużo jest w tym miesiącu, widać, że w tym nowym roku z jednej strony mm, zmieniacie podejście troszeczkę do życia, tak? Że y, jeśli chodzi o osoby takie, które mm, w jakiś sposób, nie wiem, w waszym otoczeniu no nie są zbyt fajne, nie są zbyt uczciwe, nie są zbyt y, w porządku wobec też was, to nie będziecie jakby chcieli, chcieli, będziecie chcieli być sprawiedliwi wobec tych osób i bardzo często, jeżeli y, jakieś działania będziecie podejmować, to jak najbardziej sprawiedliwie. Natomiast z drugiej strony ta wasza wrażliwość w tym roku będzie się nadal uaktywniać w inny sposób w stosunku do, do waszego otoczenia, tak, ale tych osób w jakiś sposób słabszych od was. Jeśli chodzi o radę, czwórka mieczy, ja wam powiem tak, moi kochani, jeśli chodzi o czwórkę mieczy jako radę, z jakiegoś powodu zalecane jest wam więcej odpoczynku, zalecane jest wam um, skupienie się na własnej równowadze i na, na tym, żeby um, znajdować um, taką odpowiednią ilość czasu na, na nie tylko na odpoczynek stricte jako sen, tak? Ale ta osoba, ona wygląda troszeczkę jakby spała, troszeczkę jakby medytowała, tak? Czyli na takie e, kwestie, na takie mm, czynności, które powodują w was spokój, tak? Które powodują w was spełnienie, które pomagają wam uspokoić myśli, tym bardziej, że tak jak mówię, jakieś zmartwienie w tym miesiącu jednak będzie. I tutaj do was w pewien sposób też należy to, żebyście znaleźli sposób na otaczający was stres, na, na, na kwestie, które wiadomo, każdy od czasu do czasu, nawet jeżeli stara się nie martwić, nie stresować, są kwestie, które doprowadzą do tego, że będziemy się martwić, tak? Że będziemy się stresować, że będziemy ym, trawić jakieś takie wydarzenia niezbyt, które nam się podobają w naszej codzienności. I tu też jest zachęta do tego, żeby znaleźć sposób na to, żeby jak najmniej to na nas wpływało negatywnie, tak? I tak jak mówię, jeśli chodzi o ten miesiąc, budowanie własnego spokoju, budowanie własnej równowagi, budowanie naszej takiej pozytywnej przestrzeni. I też to jest karta tego, żebyśmy pamiętali o odpowiedniej ilości czasu dla nas, czasu na odpoczynek, czasu na regenerację. Bo i też, moi kochani, nie martwcie się w tym miesiącu. Znajdźcie sposób w każdym razie na, na te zamartwienie się, bo, bo ta dziesiątka mieczy, ona mnie troszeczkę tutaj martwi, że jakieś kwestie będą was troszeczkę wy, wyprowadzały z równowagi, tak? I to bardzo prawdopodobne, że kwestie, w których nie będzie chodziło o was, tak? Wy możecie być w centrum jakiejś sytuacji, a nie być, ale nie być stroną. I, yy, i tutaj jakieś, wy możecie się martwić, że jakieś przepychanki ludzi z waszego otoczenia będą wpływały na nas, na was, albo że tutaj te osoby jakoś tam, wiecie, będą, ich działania będą dla was niekorzystne, będą działały na waszą, na waszą stratę, tak? Albo inaczej, że te osoby będą próbowały o coś walczyć, tak? I to będzie z negatywnym skutkiem dla was, tak? Czyli waszym kosztem.
Moi kochani, tu nie jest zalecana, zalecana przepychanka z tymi osobami. Jak będziecie już mówić to, co macie powiedzieć, tak już będziecie musieli wyrazić swoje zdanie. To nie opowiadajcie się po, za żadną ze stron. Pokażcie swoją bezstronność, pokażcie, jak wy widzicie to. Czasem to może być dla niektórych, moi kochani, kubeł zimnej wody, jak im, yy, jak powiecie wprost. Wiecie co, wy to się kłócicie, bo każdy z was chce się pokazać, że jest silniejszy od drugiego, tak? W jakiś, właśnie w ten sposób uświadamiając, że to nie jest nieporozumienie o coś. To jest nieporozumienie po to, żeby po, po, poprzepychać się, tak? Żeby mieć y, szansę na to, żeby y, coś komuś poudowadniać. Ale to niekoniecznie musi być y, w konkretnej kwestii, w jakimś takim ważnym temacie, tak? Tak jak mówię, wy tutaj będziecie skupieni na wprowadzaniu uczciwości względem innych w swoim życiu, zarówno pozytywnej, jak i negatywnej, tak? Zarówno um, wspieraniu osób, które, na które możemy liczyć, jak i wykluczaniu osób, na które nie możemy liczyć. Natomiast jeśli chodzi o tą kwestię jeszcze jedną, wygląda na to, że wy możecie bardzo mocno zaangażować się w walkę na rzecz osób, które są słabsze od was. I też w waszym otoczeniu może być tak, że, że te osoby po prostu wy będziecie chcieli jakoś tam wesprzeć, tak? Jeżeli zobaczycie, że ktoś został pominięty, został bez pomocy. I jako rada, odpowiednia ilość odpoczynku, znalezienie sposobu na uspokajanie się na stresy. Dobrze, moje kochane ryby, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu ocenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.